Polski oddział CLIMAX obchodzi małą rocznicę, to już czwarty rok naszej działalności w Polsce, a targi Baltexpo z kolei to jest wspaniała okazja, żeby zaprezentować nowe produkty. A akurat w tym roku mamy do zaprezentowania kilka nowych urządzeń, urządzeń dedykowanych dla rynku oil and gas oraz offshore. Są to urządzenia do obróbki kołnierzy, więc czy na platformach wiertniczych, czy na statkach można używać tego typu sprzętu. Oczywiście, jak to zwykle bywa, nasze sprzęty są bardzo uniwersalne i przede wszystkim bardzo mobilne, więc można je stosować zarówno podczas remontów, jak i podczas produkcji. Oczywiście informujemy także naszych klientów o wciąż rozszerzającej się ofercie naszej wypożyczalni. Już w Gdańsku posiadamy ponad 12 urządzeń, które można wypożyczyć, więc zamiast decydować się na drogi zakup, można najpierw przetestować urządzenie, wypożyczając na tydzień lub 2 tygodnie.
Z firmą CLIMAX współpracujemy już od 7 bądź 8 lat. Rynek maszyn mobilnych rozwijamy również u nas w firmie z roku na rok, dokupując to nowe, nowe maszyny. Dzięki współpracy z Climaxem i dzięki pracy z maszynami właśnie od firmy CLIMAX mogliśmy pozwolić sobie na poszerzenie swoich rynków pracy, rozbudowę naszego parku maszynowego, który pozwoli nam również wejść z naszą pracą i z naszymi możliwościami produkcyjnymi do innych firm. Głównie maszyny używamy do naszej produkcji. Sprawują się nam bardzo dobrze i planujemy również kolejne zakupy maszyn firmy CLIMAX.